Ale ten tłum od, on od jakiejś godziny idzie, w ten sposób wygląda, od godziny. To jest największa demonstracja, jaką widziałem w życiu. Na moje trzydzieste piąte urodziny specjalnie. Bardzo mi miło. Dzięki, dzięki. Bardzo mi naprawdę miło, że specjalnie na moje urodziny zorganizowano tak dużą demonstrację. Nie mam pojęcia, jakie to są liczby, ale jak już tu mówiłem, abstrahując od jakichkolwiek poglądów politycznych, w jaką stronę skew, czy zobacz, czy w internetach jesteśmy. O, jak pięknie. Abstrahując od... A słychać dźwięk? Tak, dobrze.
Wolność, demokracja! Równość, wolność, demokracja!
Ponieważ zostawiłem router przy stoliku, czekając na pizzę i udałem się w tłum, zapominając jak ten głupi internauta, że e, trzeba być blisko jednak. Tłum się kończy, czyli jednak nie jest to tłum nieskończony, ale chyba nie są to te same osoby, które widzieliśmy na początku, czyli tłum nie jest skierowany w kółko, jak to się czasami robi na demonstracjach. Był taki moment, a dzisiaj ogólnie jest bardzo duszno i porno, był taki moment, że naprawdę było nam aż słabo. E, dzień dobry, panie Kijowski, to jest livestream pyta kropka p l, jest pan w tym momencie na żywo, może w takim szybkim słowie, przynajmniej życzenia urodzinowe dla mnie, ponieważ dzisiaj urodziny trzydzieste piąte obchodzę. Czy jest pan zadowolony z ilości ludzi tutaj?
No zdecydowanie, zdecydowanie tak, jest zdecydowanie lepiej niż bywało ostatnio, ale to jeszcze nie jest koniec. To jest, jeszcze będą dużo większe demonstracje i wszystkiego najlepszego.
To czy pan uważa... Ale czy, bardzo dziękuję, ale czy czuje pan się tak trochę, no taką lekko przykrość, że na ten moment, kiedy pan nie jest już jakby przewodniczącym KOD-u, przyparły takie tłumy?
Nie. Cieszę się, że Polacy się zaczynają budzić.
Hmm? I czy sądzi pan, że jeszcze w strukturach KOD-u pan jakoś będzie próbował zadziałać?
Że funkcjonuję w strukturach KOD-u, jestem szefem największego regionu, który ma ponad jedną piątą członków całej Polski.
Aha. Czyli...
Region mazowiecki jest, to jest ten tutaj, gdzie w tej chwili funkcjonuję.
Mhm. No przynajmniej w internecie się pojawiły jakieś takie głosy, no pewne, pewne niezgody, głosy przynajmniej członków KOD-u o tym, że szef, czyli pan, szef Mazowsza, że jest traktowany nierówno, dyskryminowany. Pojawiły się takie e, głosy, że nie, no, nie był pan dopuszczany do wypowiedzi w takim stopniu, jakim chcieliby pańscy fani, że tak pozwolę sobie takie...
A to ja nie wiem, to trzeba pytać tych, którzy tak mówili. Ja jestem zadowolony.
No dobrze, dziękuję. Dobrze, dziękuję bardzo. Nie męczę już dalej, e, ponieważ są rzeczy ważniejsze niż kioski czy pizza. On, czy on był pijany, czy pijany, czy mi się zdaje? Nie wiem, w każdym razie my tutaj dzielnie czekając na pizzę, będziemy dla was co pewien czas łączyli się na ten kanał live YouTube'owy, więc nie dziwcie się, że ta transmisja się tak pojawia i znika, bo to tak po prostu ma być. No nie wtedy, kiedy jesteśmy podłączeni, wtedy nas widać, wtedy, kiedy nie, to nie, a wtedy, kiedy materiał zrobimy, to wrzucimy tradycyjną pytę i miejmy nadzieję, że tutaj te, ta technologia będzie coraz bardziej nam sprzyjała, bo teraz też ciężko mi trzymać w jednej łapie kamerę i jednocześnie zaczepiać ludzi i czekać na pizzę. Dziękuję, Jaok, pyta kropka p l. Hej!